Szczęść Boże, 29. niedziela zwykła, posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Faryzeusze odeszli, naradzali się, jakby podchwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam, jak ci się zdaje? Czy wolno płacić podatek cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu wystawiacie mnie na próbę, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał: Czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: Oddajcie więc cezarowi to, co należy do cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Kilka myśli z tej Ewangelii dla naszej codzienności, dla naszego codziennego życia. Po pierwsze, że czasami spotykamy na naszej drodze kogoś, kto nie ma żadnych dobrych intencji. Oni chcieli podchwycić Jezusa na słowie, dosłownie chcieli Go usidlić. Usidlić, nie było żadnych tych dobrych zamiarów, żadnej dobrej intencji i musimy się liczyć z tym, że tak czasem na świecie jest, że ktoś, kto z nami wchodzi w relację, on nie ma dobrych zamiarów i miał ich nie będzie. To trzeba po prostu przyjąć, że tak jest. Bo zobaczmy, to prowadzi też do zauważenia innej rzeczy, żeby uważać na komplementy. Jak ktoś za bardzo nas komplementuje, za bardzo nas chwali, to może po prostu najzwyczajniej w życiu kłamie. Wcale tak nie myśli, tylko ma w tym konkretny interes. W najlepszym razie po prostu chce na nas coś ugrać, a w najgorszym razie chce nas po prostu zniszczyć. To w tej Ewangelii bardzo mocno widać. Żebyśmy uważali, jeżeli wszyscy nas dookoła chwalą, to wcale nie jest koniecznie dobrze. I czasami chwalą nas na wyrost. Jeżeli czujemy, że to chwalenie jest na wyrost naszych możliwości, intencji i tak dalej, to powinna nam się czerwona lampka zapalić. To jest pierwsza rzecz i warto na to uważać. Ale od razu tutaj, jeżeli to założymy, to widzimy też Jezusa, który wykazuje się niezwykłą inteligencją. Oczywiście jest Bogiem, więc Jego inteligencja jest boska, jak najbardziej tak, nie? Ale czy my, skoro jesteśmy też obdarowani darami Bożego Ducha, czy nie powinniśmy też Boga prosić o to, żeby dawał nam mądrość, tak jak Salomonowi, kiedy on jako młody król stanął przed Bogiem. Bóg mówi mu: proś o co chcesz, mogę pokonać swoich wrogów, mogę dać ci bogactwo takie, jakiego pragniesz. A on prosi o mądrość, o to, żeby mógł sądzić ten lud, na którym Pan Bóg go postawił, bo kto zdoła sądzić lud tak liczny. My też prośmy o mądrość w takich sytuacjach, o mądrość i też o rozeznawanie, żebyśmy wiedzieli, jak w takiej sytuacji się zachować, jak nie dać złapać się na słowie, jak nie dać się wkręcić w jakieś niezdrowe układy, z których potem ciężko się będzie wyplątać. Że ktoś niby cię chwali, niby mówi ci słowa, które mają cię zbudować, mają cię docenić, a tak naprawdę chce potem na tobie jakieś swoje niecne interesy ugrać. Na to bardzo uważajmy i prośmy o dar inteligencji, o dar mądrości, o dar zrozumienia takich sytuacji, żebyśmy mieli Boże rozeznanie, Bożą odpowiedź na tą sytuację. I to inteligentne rozwiązanie Jezusa jest bardzo piękne, bardzo mocne, ale zobaczmy, ono sięga głębiej. Nie tylko zamknął usta faryzeuszom i zwolennikom Heroda, ale pokazał bardzo piękną rzecz. Czy jest ten obraz i napis na tej monecie? No Cezara. Więc zrozumiałe jest, że oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara. Ale święty Augustyn, komentując tę Ewangelię, zauważa rzecz dużo piękniejszą, że o ile na monecie jest obraz Cezara, o tyle na człowieku jest obraz Boga, bo stworzył Bóg człowieka na swój obraz i swoje podobieństwo, więc Bóg ma prawo domagać się od człowieka, żeby zobaczył w człowieku swój własny obraz. Ma prawo tego się ode mnie, od ciebie domagać, żeby Bóg widział w tobie siebie. Bardzo ważna lekcja dla nas, żebyśmy też w innym człowieku dostrzegali Boga, dostrzegali to, że On stworzył nas na swój obraz, swoje podobieństwo. Tego trzeba nam się uczyć. Jeżeli się tego nauczymy, nie będziemy drugim pogardzać. Będziemy iść przez ten świat pełni wiary, nadziei, miłości, ufności w to, że jesteśmy odbiciem Boga w tym świecie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.